Nagrywamy odcinek.
Okej. Dobra, to pa.
Odcinek, że część druga erupcji wulkanu. Widzicie, widzowie, co tutaj się stało? Więcej lawy tu nasłano.
Ja będę wszystkich spać.
Jeszcze 11 erupcji. Dobra. I już będzie to normalna górka wulkaniczna. Ja nie mogę, widzowie. To jest creepy. Dobrze, że nie nasłało popiołu do mojego domu. Bo jak widzicie, cały prąd zgasł u mnie. O, tu nic nie ma. Pokażę wam jeszcze, gdzie nie ma nic. Nie ma prądu w mojej bazie sekretnej. Widzicie, zgaśnięte to jest. No. Więc widzowie, nie fajnie to jest tą erupcją. Wow. Widzowie, zobaczymy, co się Ej, what, widzowie, co tutaj się odwaliło? Co się stało z tą lawą? Wybucha ta lawa, widzowie. Ej, dobra, dobra. To chyba jest przesada z tą lawą, widzowie. Widzicie, dronie to wszystko. Ja nie mogę. Widzowie, normalnie dronie to jest kamerowane. Jaka duża ta erupcja. Tutaj wyciek lawy, wybucha ta lawa. O ja. Jeszcze żeby zastygła ta lawa.
Ostatnio byłam chora. Strasznie mnie gardło bolało.
O kurde. Moje rybki tutaj mają przetrwać. A, widzowie, dobra. Ja tutaj byłem jak coś. No. Dobra, widzowie. Posegreguję, aby sobie... Zamknę sobie bazę. A, dobra, zrobię sobie coś do jedzenia, widzowie. Bo jestem bardzo głodny. 10 dorszów sobie zrobię. I to ciasta sobie wezmę. 4 ciasta wezmę sobie, widzowie. I gdzie ja postawię? Tutaj 2 ciasta postawię.
I o tutaj taką wyżerkę będę miał. Nie łaź po moich ciastach. Dobra, to nikt łazi mi koc po ciastach. Dobra, teraz przepalamy te ryby. Jak widzicie, jeszcze można przepalać w piecu. No, widzowie. Kurde, brownie. O, wezmę sobie te dwa dorsze. Tutaj jeden się upiekł dorsz. Widzowie, ale ja bardzo chcę, żeby elektryczność wróciła w tym domu. Więc widzowie, zrobię taką sztuczkę. Dobra, widzowie, naprawiłem internet przez moje sztuczki. O, dobra. Mamy rybki, jemy sobie, oglądamy sobie telewizję. Dobra. Niam, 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 ale dobre. O, kurde. A, mój kanał sobie leci na YouTube. Zaraz Oktawiana sobie puszczę. Dobra, Oktawiana teraz puszczam. O, wyżerkę ciasta. O, widzowie, ale dobre. A, jeszcze sobie wezmę tych ciast. No i lepiej też z 8 tych ciast. Ej, widzowie, czemu ja mam wyżerkę, jak jest erupcja wulkanu? A tak, mogę iść wyżerkę, jak jest erupcja. Przecież bo nie dosięga mojego domu.
O, tutaj sobie postawię. Tutaj sobie, gdzie sobie postawię, widzowie? O, dobra. Tutaj. Dobra, leci Oktawian sobie w telewizji. O, widzowie, ale dobre ciasto. Dobra, robimy challenge, które ciasto będzie zjedzone szybciej. O, te tutaj zjedzone szybciej zostało. Dobra, teraz zobacz. No to dwa ciasta mogą przetrwać challenge. O, dobra, te przegrało i tak jest cienkie. No, ostatni kawałek był. Dobra, widzowie. Zobaczymy, jak tam jest. Ach, nieładna pogoda. A widać erupcję, widzowie. Ta erupcja nie jest jakaś wielka, widzowie. O, a gdzie jest? Ej, widzowie, dywan. Ej, dobra, widzowie. Koty. Oglądamy transmisję. A, widzowie. Pogram sobie na PS5. Dobra, widzowie. Dobra, zaczynamy grać na PS5 w Horizon Chase Turbo.